Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Kamil i po dłuższej przerwie, moi drodzy, ruszymy sobie serię zmotoryzowaną, czyli Forza Horizon pięć, budujemy driftowóz. Driftowozy będę budował albo ze spinów, jeżeli od was nie będę mieć żadnej propozycji wobec samochodu, albo wy też możecie uczestniczyć w tej serii, czyli napisać na samym dole nazwę samochodu, który byście chcieli zobaczyć, jak tuninguję pod driftowóz w Forzie Horizon pięć. Dzisiaj mam przygotowane dwa wheel spiny. Super losowania, sorry. Zobaczymy, czy jakiś samochód się nam tutaj odblokuje. Zaczynam od pierwszego, czyli... Czy będzie jakaś fura i... i, i, i <laughs> no... Ale mamy wyzwanie. Ford. Co to jest w ogóle za auto? Od razu przy okazji zrobimy drugiego, bo to już jest mało co ważne. No, w drugim nic nie ma. Czyli klamka zapadła. Weźmy, zmieńmy sobie tego samochód. Mamy nasz samochodzik, który nam wylosowało do tuningu pod Drift Car i to będzie bardzo trudny <laughs> wyczyn ten samochód zrobić. Robiłem jeden podobny właśnie w tej charakterystyce samochodów. No ale tu widzę już bliźniaki w tyle, to trzeba będzie dużo, dużo, dużo koni dać, więc wejdźmy sobie w ulepszenia. Ulepszenia niestandardowe i tak jak to ja zawsze zaczynam, zaczynam od silnika. Co tu możemy włożyć? sześć siedem V osiem T diesel, siedem siedem litra V dwanaście, V dwanaście jeszcze nie robiłem. Weźmy siedem siedem V dwanaście. Zobaczymy. Turbo sprężarkę. Oczywiście, że biturbo założymy. Napęd tylny R W D, tak jest. Więc teraz możemy sobie przejść do silnika. Klasycznie, jak ja to zawsze przy silniku robię. Jedynie co wydech przesłuchać. Dobra, ten wydech się wydaje najlepszy. Wszystko dajemy pod full, żeby mieć jak najwięcej koni. Nie chcę takich strzałów, więc turbina zostaje seria. Przejdźmy sobie w układ napędowy. W hamulcach nic nie zmieniamy, wszystko wyścigowe, jedynie co w zawieszeniu driftowe. Stabilizatory chętnie. Drugi stabilizator chętnie. No i widzę, że tutaj redukcja tylko masy, ale jest dziad na glebie, patrz. Kurde, no niziutko leży. To teraz wchodzimy w sprzęgło. Sprzęgło najlepsze. Tutaj sobie musimy Sprawdzić przekładnię. Weźmy wyścigową. Wał też wyścigowy i dyferencjał też wyścigowy. Może to być dziwne, bo robimy driftowóz, powinno się ustawiać i driftowe właśnie części, ale jednak na wyścigowych o wiele lepiej lata samochód i lepiej się go ustawia. Co tu jeszcze możemy założyć do driftowozu? Czyli tak, opony do driftu. Rozmiar opony na razie nie, bo zobaczymy, czy tutaj jakąkolwiek felgę idzie ładną założyć. No da radę, to dajmy to, <laughs> ale zrobimy przypał. dwieście trzydzieści pięć do przodu, a do tyłu dajmy to. I co to jeszcze mógłbym zrobić w sumie? No nic więcej tutaj w przysilniku nie zrobimy, ani z wyglądem, więc zapisujemy konfigurację i widzimy się za chwilę na wulkanie, w którym będziemy ustawiać każde biegi po kolei, sprawdzać w ogóle, czy to się będzie nadawało do driftowozu. Dobra, witam was z, z góry, z wulkanu. Troszeczkę wygląd się zmienił. Szukałem w projektach od graczy i znalazłem właśnie taki projekt malowania tego samochodu, więc lepiej wygląda niż seria. Ale bez zbędnego, niepotrzebnego przedłużania przejdźmy do tuningu samochodu. Kawałek się nim przejechałem, więc już widzę, że trzeba mu mocy dodać, ale zaczniemy od mechanizmu różnicowego, czyli jedziemy z przyspieszeniem na full. Zwolnienie dajmy troszeczkę tak na dwadzieścia pięć procent, trzydzieści procent zawsze ustawiałem. Hamulce nic nie zmieniamy. Tutaj nic, w tłumieniu dajmy przód bardziej sztywny od tyłu i to tak z dużą, znaczną różnicą. Z tego co zauważyłem, to jak bawiłem się tymi ustawieniami, bo nie oglądałem, nie szukałem poradników, tylko po prostu, wiesz, jeden poradnik obejrzałem, jakąś tam wiedzę złapałem, potem sobie odpaliłem gierkę i hektolitry godzin przejeżdżonych i przeszukanych tych wszystkich na suwakach ustawień, które będą mi tutaj odpowiadały wobec driftowozów. W geometrii nic nie zmieniamy, w przełożeniach. Tutaj musimy całą magię zrobić. Zacząłbym od przekładni głównej na trzy dwa, żeby dodać więcej przyspieszenia. Bo mnie te bliźniaczki troszeczkę martwią, czy ten samochód mi uciągnie. Chociaż to jest V dwanaście, no to nie powinno być. Oczywiście, moi drodzy, auto wam udostępnię, ale w YouTube Shortsach będzie specjalny filmik, w którym będzie kod do samochodu, w którym będziecie sobie mogli pobrać. Na razie taki luźny filmik, w którym wam pokażę, jak go zbudujemy i czy on w ogóle będzie miał sens. I z tego co widzę, to trójka jest spoko. No, trójeczka jest fajna, bo dobrze ciągnie na boku.
Czwóra już taka, no... Ja bym tej czwórce coś dodał. Bo mi się to nie podoba. Nie tutaj, tylko na czwórce. Dodajmy jej tak z jeden cztery. Automatycznie jak podnoszę czwórkę, to podniosę resztę biegów, bo to już się przyspieszam do przyszłości, bo jak już czwórka mi nie chce ciągnąć, to wiadomo, że... O, proszę, patrz jak się czwóra poprawiła. To wiadomo, że już wyższe biegi też nie będą chciały uciągnąć. Ale kurde, no, byłem troszeczkę sceptycznie nastawiony do tego samochodu, bo to są bliźniaki i nie wiadomo, czy wtedy przed tuningiem, uuu, zespinowało mnie i nie wiedziałem, czy on se poradzi na tych bliźniakach, ale idzie zajebiście. Proszę bardzo, cyk boczek i przejście. Klas. I druga przekładeczka. Nie ma muzyki w tle, żebyście posłuchali też silnika, bo to jest bardzo ważne. Fanów motoryzacji, fanów Forzy. Rozumiem, że jednak muzyka w tle przy, przy nagraniach tych samochodów jest troszeczkę wkurzająca, bo co jak co, ale w Forzie nie powiem, że nie. Bardzo fajnie odwzajemnia głosy samochodów. Te silniki, nie silniki, jest coś pięknego. I teraz rzuciliśmy piątkę i tak jak sami widzicie, na tej piątce ten samochodzik też sobie dobrze radzi. Więc podoba mi się to, podoba mi się to. Nie wiem, czy tu jeszcze coś będę zmieniał. Może troszeczkę jeszcze na przekładni głównej, bo czuję, że on jest taki jeszcze troszeczkę rozmemlany. Dajmy mu o dziesięć. Szybko sprawdzę, ile mamy nagrania. No, wydaje mi się, że jest w porządku. Sorki, nagranie musiałem odnowić. Z tego, co widzę i z tego, co wy widzicie, to dosyć szybkie ustawienie tego samochodu mi doszło. Nie musiałem zbytnio tu się za dużo bawić i zero komplikacji. No ale cóż, jeżeli wy macie jakieś dla mnie wyzwanie bądź jakąś propozycję samochodu, nie martwcie się, jeżeli widzieliście starsi widzowie z tego kanału, że tam są moje samochody niektóre porobione i chcielibyście jeszcze raz zobaczyć, jak ja je buduję, to nie ma problemu. Piszcie jakiekolwiek nazwy się da. Ta seria będzie nowa, czyli od nowa buduję samochody z wami na odcinkach na YouTubie, żebyście też widzieli jakąś wiedzę ode mnie podłapali, jak tutaj w Forzie zachowywać się przy ustawieniach samochodu, czym się sugerować, jak to się ogólnie dzieje i tym podobne. Więc was zachęcam do pisania własnych propozycji samochodów i to nie przejmujcie się, czy to jest przednio, czy tylnonapędowy samochód, bo tak jak sami wiecie, gracze Forzy, tutaj bez problemu możemy sobie zmienić właśnie napęd na tył, na przód albo na czterobuta, więc nawet z przednionapędówki możemy zrobić driftowóz. No ale to Was zachęcam gorąco do komentowania. Tak jak mówię, w najbliższych dniach na YouTube Shortsach oraz na TikToku Game sixty Second. No i nie, na Kamil Kamilos nie będzie. Będzie na Game sixty Seconds kanale TikTok i na YouTubie Shortsach, na tym kanale, który oglądacie. Udostępnię Wam ten samochód, bo jeszcze sobie poza materiałem chwilę nim pojeżdżę i muszę wiedzieć na sto procent tip-top, czy on jest warty do wrzucenia. Ale z tego, co widzicie i z tego, co ja teraz widzę, lecę czwórą, piątkę też mogę dopinać i totalnie samochód sobie pięknie radzi. Jak pewnie na swój ciężar, bo to jest locha wielka i na te bliźniaki, co mamy w tyle, ta V dwanaście sobie dobrze radzi. To jest mój pierwszy silnik V dwanaście, który zrobiłem pod driftowóz, moi drodzy, więc jest dobrze. Tak więc cóż, zespinujmy tutaj faila. Ja się z wami żegnam. Dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Myślę, że teraz będzie taki odcinek luźny z tuningu raz na tydzień, dwa razy na tydzień. No zobaczymy wasz odzew, jaki to będzie. Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku, w którym będziemy sobie budować następny samochód. No i myślę, że to już będzie wasza propozycja z komentarzy, które możecie napisać na dole. Tak więc cóż, siemano kolano.